Moin, moin, meine Freunde. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym dniu naszego 30-dniowego wyzwania. Jeden Tag, każdego dnia, lernen wir, uczymy się einen nützlichen Satz, czyli jakiegoś przydatnego zdania. Jeden Tag lernen wir einen nützlichen Satz. Auf Deutsch, po niemiecku. I dzisiaj również się takiego przydatnego zdania nauczymy, a zdaniem na dzisiaj jest Leben wie Gott in Frankreich, czyli dosłownie leben, żyć, wie Gott, jak Bóg, in Frankreich, we Francji. Leben wie Gott in Frankreich. Zwrot ten na polski moglibyśmy przetłumaczyć na żyć jak u Pana Boga za piecem. Leben wie Gott in Frankreich. Żyć jak Bóg we Francji, żyć jak u Pana Boga za piecem. Na przykład możemy powiedzieć: mit dem Geld, das du gewonnen hast, kannst du jetzt wie Gott in Frankreich leben. Czyli przetłumaczmy to sobie: mit dem Geld, z tymi pieniędzmi, das du gewonnen hast, które wygrałeś, kannst du jetzt wie Gott in Frankreich leben. Możesz teraz żyć jak Pan Bóg, możesz teraz żyć jak u Pana Boga za piecem. Mit dem Geld, das du gewonnen hast, kannst du jetzt wie Gott in Frankreich leben.